Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki, z odcinków z głosem Arkanum. No i co, lecimy z kolejną częścią. Wszystko dokona się jutro? Selena odskoczyła od niego z obrzydzeniem. O czym pan mówi? Ale on, jakby nie słysząc pytania, kontynuował. Niektórym nie podoba się to, co się dzieje, ale ja osobiście lubię, kiedy kobiety biorą wszystko w swoje ręce. Mam już dość czucia się głupio. Czy ktoś mógłby mi wreszcie wyjaśnić, co tu się dzieje? Ja... Na mnie czas. Cofnął się i już chciał umknąć, ale Selena przytrzymała go za rękę. Stój! Powiedz, co się jutro stanie. Dlaczego ktoś miałby mieć coś przeciwko? Lilith, ja... Naprawdę na mnie czas. Vincent wyrwał się z uścisku Seleny i pospiesznie popędził na drugą stronę ulicy. Selena z irytacją obserwowała, jak mężczyzna szybko przebiera tłustymi nóżkami, chcąc jak najprędzej zniknąć jej z oczu. Więc na, ju- na jutro jest coś zaplanowane. Może urodziny Liama to tylko kamuflaż? Niemal fizycznie czuła, że nad miastem zawisło niebezpieczeństwo. Coś czarnego, złego, nieubłaganego wsiąkało w, w muty umęczonego Tospel. Zupełnie jak wrzód, który lada moment pęknie, wylewając z siebie paskudztwo, jakim trzeba będzie się zachłysnąć. Selena potrząsnęła głową. Dowiem się jutro. Zmęczyło mnie to wymyślanie pytań bez odpowiedzi. Kiedy wróciło, okazało się, że Josefina zdążyła już udekorować salon. Zamknęła też drzwi na klucz, żeby Liam przypadkiem nie zobaczył tego, co przygotowała. Zrobiłaś, o co prosiłam? Tak. Świetnie, a teraz idziemy. Dokąd? Josefina ze znużeniem odsunęła z czoła kosmyk włosów. Bert prawie skończył obraz. Chodźmy, Liam już tam jest. Ostatnia prosta. Weszły do pracowni cicho, żeby w niczym nie przeszkadzać. Liam stał za Bertem, uważnie wpatrując się w każdą linię, każdy sztych obrazu. Rob palił, rozmyślając o czymś. Było widać, że zmęczyło go pozowanie i jest gotów w każdej chwili zerwać się z miejsca. Nie odrywając wzroku od płótna, Bert powiedział. Przyszłyście w samą porę, prawie skończyłem. Liam ożywił się, przygryzając kciuk. Jeszcze troszeczkę. Josefina podeszła do brata, objęła go i położyła głowę na jego ramieniu. Wyszeptała mu coś do ucha, a on w odpowiedzi powoli pokiwał głową. Selena oparła się o ścianę, założyła ręce na piersi i przyjrzała się obecnym. Co się stanie, kiedy obraz będzie gotowy? A może rozwiązanie kryje się zupełnie gdzie indziej? Rob wypuścił e, kłąb dymu, a kiedy ten się rozproszył, okazało się, że mężczyzna patrzy na służącą. Bądź gotowa. Skinęła głową. Tak, wiem, coś się stanie. Już niebawem. W pomieszczeniu zawisło ciężkie oczekiwanie. Każdy obecny emanował napięciem, zupełnie jakby przyglądali się pracy sapera, od którego zależy ich życie. Przecież, boże, przyjęcie, którego przewodu ich zabije, co? Nie do końca po polsku to chyba napisane. Pędzel w ręce Berta poruszał się szybciej, a potem zamarł. Gotowe. Liam skoczył w stronę obrazu, wziął go w ręce. Ostrożnie, daj farbie wyschnąć. Jest cudowne. Z zachwytem, niemal uwielbieniem oglądał obraz. Ręce mu drżały. Zachwycające. Dobra robota, Bert. Cieszę się, że się podoba. Rob zgasił cygaro, wstał i spojrzał na swój portret. Jak się panu podoba, panie Shitson?
Niezłe. Lilith, popatrz. Podeszła do nich z pewną obawą, zupełnie jakby się bała, że kiedy spojrzy na obraz, ten weź się do środka. To nie Dracula. <laughs> Liam odwrócił płótno, żeby Selena mogła ocenić portret. Portret Roba. No taki zwyczajny. Każda linia powtarzała rysy Roba. Portret był dokładnym odwzorowaniem rzeczywistości, a zarazem ukazywał swego bohatera z jakiejś innej strony. Wydawało się, że to, co jest w nim nieuchwytne, leżało gdzieś na widoku. Jeszcze trochę i zdołasz zbliżyć się do rozwiązania zagadki. Lecz owa wskazówka umykała, zmuszając do uważnego studiowania portretu. Może na tym polegał talent Berta? To, co przyciągało w jego pracach, sprawiało, że chciało się raz za razem zatrzymywać przy jego obrazach i patrzeć na nie, patrzeć, patrzeć. Lilith, podoba ci się? Masz ciekawą technikę. Bert skłonił głowę i punkt cesarza, okej. Cieszy mnie ta opinia. Rozwiesimy, e, Boże, tak. Powiesimy portret wraz z pozostałymi? Selena i Rob spojrzeli po sobie. Dlaczego ta propozycja tak lęka? Josefina, jak zawsze jesteś niecierpliwa. Portret zostanie na razie u mnie. Powinien wyschnąć. Ręce Liama zacisnęły się na obrazie, o mało nie rozmazując farby. Bert ma rację, nie chcemy przecież wszystkiego zepsuć. Oddał płótno artyście, niechętnie, ostrożnie, jakby kładł w cudze ręce niemowlę. Dziś mamy piękną pogodę, poza tym mamy co świętować. Nie chcecie pójść do miasta? Słyszałem, że otwiera się jarmark. Wspaniale! Jarmark? Strach i złe przeczucia sprawiły, że Selena poczuła się jak oblana zimną wodą. Gęsia skórka sprawiła, że włoski na rękach stanęły dęba. Coś nie tak? Nie, wszystko świetnie. Pójdzie pan z nami, panie Schietzen? Tak, chętnie się przejdę. Słusznie, lepiej mieć na nich oko. Selena poczuła się niezręcznie z powodu swoich podejrzeń. Liam i Bert byli dla niej tak dobrzy, a ona bała się odwrócić do nich plecami. Lecz takie jest życie. To nie film ani książka, gdzie wszystko jest proste. Jeśli bohaterowie są twoimi wrogami, a dobrzy do końca stoją po twojej stronie. W życiu cios może paść z każdej strony i być zadany przez tego, od kogo go nie oczekujesz. Liam, ciesząc się jak dziecko, poszedł przodem i niecierpliwie czekał przy drzwiach. Proponuję iść od razu, zanim nie zmieniliście zdania. Już zapomniałem, jak to jest, kiedy się bawisz, a w dodatku w tak licznej kompanii. Coś takiego, też mi święto. Radość Liama uspokoiła nieco trwogę Seleny. Paranoiczka się ze mnie zrobiła, to tylko jarmark. Trzeba wziąć ze sobą Primę, będzie w siódmym niebie. Liam jest taki podekscytowany. Bert, pozwól mu się cieszyć. Nie karć go, siostrzyczko, ona ma rację. Chyba on. Dziś rzeczywiście czuje się szczęśliwy. Chodzi o obraz, jarmark czy zbliżające się urodziny. Poczekajcie chwilę. Liam poszedł w stronę posiadłości, żeby zawołać Primę, a potem ruszyli w stronę miasta. Pomimo szalejącej epidemii, punktu bez powrotu, na jarmark przyszedł prawie cały Totspel. Kobiety w odświętnych sukienkach radośnie oglądały stragany, ich śmiech zlewał się z nutami wygrywanymi przez muzyków i głośnymi kłótniami bywalców pubów, którzy zdążyli już się napić. Dzieci goniły się z kijkami w rękach, udając, że to wojna. Patrząc na nie, Prima fukała i przewracała oczami. Zachowują się jak debile. Super, Prima, jakbyś ty była lepsza.
To przecież dzieci. Głupie dzieci, nie wolno przezywać dzieci. One mają najpiękniejsze dni swojego życia w tej chwili. Ktoś z mieszkańców zasłabł, ludzie zebrali się wokół niego. Jakaś dziewczyna wachlowała nieszczęśnika chusteczką, żeby go ocucić. Jarmark to nie jest najlepszy pomysł, kiedy, pomysł, kiedy za rogiem leżą trupy ofiar choroby. Śmierć nie powinna odbierać możliwości czerpania z czegoś radości. Życie trwa nadal. Co by się... Josefina zreflektowała się w pół słowa, zatarła ręce i zawołała. Mary, co za spotkanie! O, witaj, tak was dużo. Postanowiliście się zabawić? Rozma- rozmawiała z właścicielem jednego ze straganów, ale kiedy podeszła do niej Josefina, dała rozmówcy znak, że już koniec konwersacji i niech wraca do swojej pracy. Pomagałam z organizacją jarmarku. Lilith skinęła głową na powitanie. Mary? Selena skinęła głową w odpowiedzi. Pięknie dziś wyglądasz, Mary. Bart pocałował tylną stronę jej dłoni. Jaki z ciebie flirciarz? Dlaczegoż? Ja nigdy nie kłamię. Kiedy wyglądasz nie bardzo, taktownie milczę. <laughs> Zuchwalec. Mary żartobliwie kropnęła go w ramię. A oto i pan Shitson. Obeszła go, oglądając z każdej strony. Cieszę się, że poznałam. Rob zapalił cygaro i odparł chłodno, nie patrząc na nią. Wzajemnie. Zachwycające. No nie powiedziałabym, bardziej niegrzeczne z jego strony. Mary, przyjdziesz do nas jutro? Objęła go za ramię i niemal wymruczała. O, oczywiście, mój drogi, i jakże mogłabym coś takiego przepuścić? Prima parsknęła śmiechem. No jasne. Mary rzuciła jej niezadowolone spojrzenie. Ją też zabraliście? Oczywiście. Prima pokazała Mary język, a ta odpowiedziała tym samym. I tym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za e, oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Zapraszam na odcinki bez głosu. No i co, zapraszam jeszcze na kartę społeczność. Tam pojawiają się wszystkie informacje o filmach. No, ode mnie to na tyle. Cześć, pa pa!